Laudetur. Michel Houellebecq. Tutaj pokazuję jego już dzisiaj taką, no, chciałoby się powiedzieć kultową, bo to kultowe słowo, ale kultową serotoninę. Zachęcając do czytania Houellebecqa, muszę o nim parę słów powiedzieć. Ktoś kiedyś mądrze powiedział, że tak naprawdę każdy pisarz pisze cały czas jedną książkę. Tak jest i w przypadku Houellebecqa. Jego bohaterowie, okoliczności, w których funkcjonują, są, jeśli nie praktycznie identyczni, to bardzo podobni. Z kim tu mamy do czynienia? trzydziesto-czterdziestolatek, klasa średnia albo wyższa, praca, korporacja, administracja państwowa, jakiś wysoki urzędnik. I co jest dla nich wszystkich wspólne? Taka grande décadence. Ci wszyscy ludzie są scyniczniali, znudzeni, wypaleni wewnętrznie, jacyś tak zupełnie puści. Nic ich nie cieszy. Tu mamy człowieka w ciężkiej depresji. Pomaga mu serotonina, ale ona jednocześnie powoduje impotencję, staje się impotentem. Depresja może zostać przezwyciężona, no ale co to za życie potem, życie impotenta. Ten de- zdepresjonowany, który przechodzi w impotenta, może być dla mnie symbolem jego twórczości, jego opisu świata. To świat ludzi pustych, ludzi nie interesujących się niczym, zarazem dobrze stojących materialnie, nie muszących się bać o przyszłość, wypalonych. Wszyscy są samotni, nikt z nich nie jest w związku. Seks, jeśli jest, jest transakcyjny, beznadziejny, bardziej przypomina masturbację ciałem innego człowieka. On jest masturbacją ciałem. Nie ma tu związków emocjonalnych, zrozumienia, bliskości. I jedno pytanie, bo swojej przyjaciółce teraz zadałem takie pytanie, gdzie ty masz takich ludzi? Czy ty znasz takich ludzi? Ona mówi, to z dobrobytu, z przesadnego dobrobytu, nic nie robienia, odziedziczonego wielkiego dobrobytu. Ja mówię, no ale słuchaj, przecież ty, ja jesteśmy ludźmi dobrobytu. Stać nas na dobra kawiarnia, dobra restauracja w Warszawie, wyjazd tu, tam, czy do Kolumbii, czy w Gorce, a jednak nie doszliśmy do tego. Mamy pasję, czymś się ostro jaramy. Możemy tworzyć satysfakcjonujące związki erotyczne, romantyczne. Mamy, ważna jest dla nas bliskość z innym człowiekiem, przyjaźń, sens. Mamy też poczucie sensowności i celowości naszej pracy, tego co robimy, uczenia dzieci w szkole czy uczenia studentów. Skąd ta pustka, wypalenie, nicość, cynizm? Dlaczego ci, dlaczego jego ludzie się niczym nie interesują? Nie mają żadnych pasji, nie tworzą związków, nie wchodzą w relacje. Dlaczego jest to połączenie depresji z impotencją, jakaś la grande décadence? Ta przyjaciółka na to mi odpowiada, bo widzisz, Maćku, w nas jest jeszcze energia. My jako piętnasto-, dwudziesto-, dwudziestopięciolatki w czasach przemysłu doszliśmy pracą, ciężką często pracą, tak tą matczakowską, dziesięć na dobę czy dwanaście na dobę, ale pracą robioną z entuzjazmem do, do tego, że dziś żyjemy jak przeciętny Paryżanin, Berlińczyk czy Nowojorczyk.
Mimo wszystko to dla mnie jest za proste wytłumaczenie. Dlaczego ktoś, kto nawet te dobra odziedziczył, urodził się w starej paryskiej rodzinie, której nie przetrzebiła wojna, rzezie, kolejne wywózki, komunizm, nazizm, która ewentualnie na tym nazizmie tylko zyskała. Dlaczego musi być pusty, obojętny, dekadencki, wypalony i co do relacji z ludźmi, i co do satysfakcji z pracy, zainteresowań? No ja wiem. Prawaccy komentujący odpowiedzą mi, że to upadek religii za to wszystko odpowiada. No nie wiem, czy religia była takim motywatorem w zakresie pasji, relacji międzyludzkich, poczucia, być może poczucia jakiegoś sensu życia, tak. Ale na pewno nie pasji, motywacji, zadowolenia z życia. Houellebecq oddaje pewien nastrój. Jeśli tak jest wśród średniej i wyższej klasy na Starym Zachodzie, zwłaszcza we Francji, to jest to dramat. To jest to tra- tragedia i rzeczywiście byłaby to bezpłodna staruszka. Ale też na tym tle powiedziałbym, że nasza część Europy z tą swoją może trochę dziką energią jest anty-Houellebecqiem. Nam się po prostu by znaczyło, że jeszcze chce. Czy rzeczywiście argumentacja Justyny o tym, że my musieliśmy dojść, trochę wydrapać, jest prawdziwa? Jeśli jest prawdziwa, to znaczy, że Kalun miał rację. Ja się generalnie z Kalunem zgadzam. Mądrzy wiedzą, o co chodzi. A wy jak sądzicie? A oprócz tego czytajcie Houellebecqa. Ja na początku byłem sceptyczny właśnie przez to, że ci jego bohaterowie odpychali mnie już w cząstkach elementarnych. A potem przekonałem się, dzięki płynności, potoczystości jego prozy, języka, geniuszowi opisu, tych prostych, krótkich zdań, które są jednocześnie mistrzostwem prozy krótkiego, zwięzłego zdania, ale i pewnej psychologicznej wiarygodności. Tak, wiarygodności ludzi, którzy mnie odpychają, ale jednak jest wielki. Chociaż rzeczywiście, powtarzam, pisze jedną książkę. Wszyscy ci bohaterowie serotoniny, poszerzenia pola walki, cząstek elementarnych, mapy i terytorium, wszyscy są do siebie bardzo podobni. Czytajmy Houellebecqa. To jest też jakieś świadectwo czasów. Może świadectwo tego, czego chcielibyśmy uniknąć jako cywilizacja. Ramen.